Pierwszy raz chłopaka, erekcja, czyli wszystko, co powinieneś wiedzieć o wzwodzie. Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Pierwszy raz chłopaka jest dla niego zwykle bardzo stresujący. Jeśli jednak przeżywa go z dziewczyną, którą darzy uczuciem, wszystko staje się łatwiejsze. A jeśli pozna swoją fizjologię, zyska na pewności siebie. Co to jest erekcja, czyli wzwód? I czy pierwszy raz chłopaka boli? Pierwszy raz dla chłopaka to duży stres i obawa, czy sprawdzi się jako mężczyzna. Czy będzie miał wzwód? I czy go utrzyma? Pocieszeniem może być to, że pierwszy raz chłopaka nie boli. Co prawda wiadomości teoretyczne nie zastąpią doświadczenia, ale mogą wiele ułatwić. Pierwszy raz, co to jest erekcja? Erekcja, czyli wzwód, to powiększenie męskiego członka, pozwalające na odbycie stosunku płciowego. Erekcja sprawia, że członek wydłuża się, twardnieje i podnosi do góry, przed kość łonową. Napletek ulega przesunięciu i odsłania żołądź, który powiększa się i czerwienieje. Męskie członki w stanie spoczynku mogą mieć różne wymiary, w stanie wzwodu większość z nich jest zbliżonej wielkości. Pierwszy raz, jak dochodzi do erekcji? Erekcja jest możliwa dzięki specyficznej budowie męskiego członka. Penis składa się z dwóch ułożonych równolegle do siebie ciał jamistych oraz trzeciego, węższego ciała gąbczastego, które otacza przebiegającą przez środek prącia cewkę moczową i odpowiada za kształt główki penisa, żołędzi. Ciała jamiste zbudowane są z gąbczastej tkanki otoczonej gruba osłonką, osłonka biaława. Jak dochodzi do erekcji? Specjalne mechanizmy regulują napływ i odpływ krwi z ciał jamistych, umożliwiając bardzo szybkie wypełnianie się penisa krwią, dzięki czemu staje się on grubszy i sztywny. Erekcja, na co zwrócić uwagę? Jeśli twój członek w stanie erekcji jest mocno wygięty lub skrzywiony, nie wstydź się odwiedzić urologa. Lekarz po badaniu będzie mógł określić, czy to norma, czy też problem, którym należy się zająć. Problem z erekcją może też pojawić się z powodu napletka. Gdy napletek jest zbyt wąski i uniemożliwia odsłonięcie żołędzi, również skontaktuj się z urologiem. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.